Obfitują w politykę. Jesteśmy zarzucani informacjami i obietnicami, ale niestety w głównej mierze obietnicami bez pokrycia. Niewiele nam, Polakom, wyborcom dają ciągłe spory prezydenta z premierem. Poza tym, że te złe praktyki niestety przenoszą się również do miast, powiatów i gmin. Ale musimy zdawać sobie sprawę z tego, że to od nas zależy, kto będzie prezydentem Polski, kto będzie posłem, kto będzie prezydentem miasta czy radnym. Często bywa tak, że po paru miesiącach od wyborów, kiedy dokonujemy tych pierwszych ocen rządzących, zastanawiamy się, a kto go właściwie wybrał. To nie tak miało być, ale to przecież ludzie każdemu politykowi wskazują jego miejsce zarówno na tej wielkiej scenie krajowej, jak również na tej miejskiej scenie lokalnej. Rok dwa tysiące dziesiąty jest rokiem, w którym najważniejsza decyzja dla Polski, a więc wybór prezydenta Polski, będzie należał właśnie do ludzi. Podobnie będzie w miastach, powiatach i województwach, ponieważ w tym roku również są wybory samorządowe. Za chwilę będziemy mogli posłuchać i porozmawiać z kandydatem na prezydenta Jerzym Szmajdzińskim i to, zapewniam Was, nie będą obietnice bez pokrycia. Mam nadzieję, że będzie to wizja Polski liczącej się w świecie, Polski bez kłótni, w której najważniejszy jest człowiek. Jednak zanim wystąpi główny bohater dzisiejszego spotkania, pan wicemarszałek Jerzy Szmajdziński, proszę o zabranie głosu pana posła Zbigniewa Matuszczaka.
Dziękuję bardzo. To tak jak na gali sportowej, nim nastąpi waga ciężka, to najpierw musi być półciężka. Koleżanki i koledzy, szanowni państwo, cieszę się niezmiernie, że jest nas tak dużo. To jest wyraz uznania z jednej strony dla chełmskiej lewicy, ale przede wszystkim dla naszego gościa, marszałka Jerzego Szmajdzińskiego. A dzisiaj, szczególnie w tym okresie, naszemu miastu, naszej ziemi chełmskiej, regionowi ludzi życzliwych jest naprawdę potrzeba. Pan marszałek dał niejednokrotnie dowód temu, że na ścianie wschodniej gości często, że w sposób obiektywny rozkłada te proporcje swojej pracy w terenie, bo przecież znamy polityków, którzy na wschód od Wisły nie zaglądają, przyjeżdżają ewentualnie rozbudzić nadzieję, a potem albo po czterech latach, albo w ogóle ich nie dostrzegamy.
To jest odwaga człowieka, który nie boi się rozmawiać tam, gdzie niejednokrotnie te nasze nadzieje i te obietnice zostały niespełnione, gdzie nas niejednokrotnie politycy zawiedli. Dlatego jeszcze raz dziękuję, panie marszałku, za to, że pan gościł nas.
Prawdą jest, że, że bardzo się interesuję wszystkim tym, co się dzieje na wschód od Wisły, bo to, co się dzieje na zachód od Wisły, jest mi bardzo dobrze znane, bo od dwudziestu lat mieszkańcy byłych województw jeleniogórskiego i legnickiego wybierają mnie na posła, co oznacza, że jestem trwały w uczuciach i lojalny wobec wyborców i mimo różnych zachęt, żebym a to kandydował z miasta mojego urodzenia, a to z innego, zostaję przy swoich wyborcach, zostaję przy obywatelach tamtej części Polski, ale każdą chwilę staram się wolną spędzać gdzie indziej. Byłem w Biłgoraju, byłem wielokrotnie w Nałęczowie, w Kazimierzu, a w, w ostatnich tygodniach również, kiedy dziennikarzom, dziennikarze mnie pytają, no, gdzie pan prowadzi tę kampanię, to mówię, no nic, no normalnie, no, byłem w Sandomierzu, w Łomży, w Suwałkach, w Puńsku, na granicy polsko-litewskiej, w Rzeszowie. Ona mówi, ale proszę pana, to wszystko jest na wschód od Wisły. Ja mówię, tak, to jest wszystko na wschód od Wisły i tam trzeba bywać częściej, żeby utrwalać sobie w świadomości, jak wiele trzeba zrozumie- z- zobaczyć i zrozumieć, że Polskę mamy jedną i ona powinna się rozwijać w sposób zrównoważony. I jeśli mówimy w Warszawie o partnerstwie wschodnim, to powinniśmy zadbać o to, żeby polskie tereny wschodnie były atrakcyjne dla państw, które są naszą, za naszą wschodnią granicą. Że musi być infrastruktura, że musi być możliwość spędzenia czasu, że musi być, że muszą być miejsca pracy, że muszą być uczelnie. I dlatego ta decyzja Lewicy sprzed kilkunastu lat, że tworzymy państwowe wyższe szkoły zawodowe i jedną z nich dziesięć lat temu lokujemy w Chełmie, to była przemyślana polityka. Właśnie zatrzymująca tutaj młodych ludzi i dająca tutaj szansę na edukację. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że dziewięćdziesiąt procent studentów tej uczelni, na terenie której się w tej chwili znajdujemy, to mieszkańcy Chełma i najbliższych okolic, a osiemdziesiąt procent studentów pobiera stypendium socjalne. Co to znaczy? Że gdyby nie było tej uczelni tutaj, to osiemdziesiąt procent dzisiaj tu studiującej młodzieży nie studiowałoby w ogóle, ponieważ studia nawet bezpłatne, za czym jesteśmy w Lublinie, Krakowie czy Warszawie kosztują. Bezpłatne studia kosztują. I ta młodzież tylko dlatego studiuje, że Lewica w dziewięćdziesiątym siódmym roku podjęła decyzję o przybliżeniu szkół wyższych do, do obywateli, do mieszkańców, do młodzieży, której inaczej nie byłoby stać na to studiowanie. Sto kilkadziesiąt tysięcy osób w takich miejscowościach jak Chełm dzisiaj zdobywa wykształcenie na poziomie licencjackim i powoli te uczelnie się rozwijają. I to, co w Polsce powinno mieć miejsce, to nie budowanie wielkich metropolii, bo one już są. Więc mówienie o tym, że Polska potrzebuje nowej polityki metropolitalnej, to jest zawracanie głowy, to jest, to jest odwracanie uwagi od, od tego, co się nazywa zrównoważonym rozwojem. Polska potrzebuje deglomeracji, czyli wielkie ośrodki powinny oddawać niektóre funkcje do mniejszych środowisk, do mniejszych, do, do takich, do takich środowisk jak Zamość, jak Chełm, jak Biała Podlaska, czy do tych środowisk, które były miastami wojewódzkimi, utraciły ten status, a mogą wypełniać funkcje regionalne, mogą wypełniać funkcje środowiskowe. I jeśli mówimy o roli prezydenta w takim kraju jak Polska, w takim, w naszym kraju, to musimy od niego oczekiwać, że ktoś, kto jest wybrany większością głosujących, przy najwyższej frekwencji, bo wybory prezydenckie to zawsze najwyższa frekwencja, że on jest rzecznikiem spraw obywatelskich, nie wąskich kompetencji, które, które posiada i do, które się sprowadzają do, do, do odznaczeń, do, do awansów, do, do, do reprezentowania Polski, do, yy, do zwierzchnictwa nad siłami zbrojnymi. To jasne, to oczywiste, prawo łaski, to oczywiste. Ale wybrany przez ogół społeczeństwa aktywnego, bo głosującego, musi być rzecznikiem interesu społecznego, rzecznikiem interesu obywatelskiego i pilnować konstytucji w całości. Tam, gdzie są zapisane prawa obywatelskie, tam, gdzie jest zapisana wolność, równość, godność człowieka, tam, gdzie jest zapisana neutralność światopoglądowa, tam, gdzie jest budowanie autorytetu państwa polskiego w Europie i na świecie. Obywatele oczekują od prezydenta, jak sądzę, że będzie rozumiał ich problemy i będzie o nich nie bał się mówić. Nie będzie się zajmował tylko historią i meldowaniem bratu o dwadzieścia minut starszemu wykonanie zadania. Tylko będzie mówił o realnych problemach, które są, o sprawach, które przeszkadzają obywatelom, o problemach, które, które powodują, że się zniechęcamy.